Elektrownie atomowe, pana zdaniem, nie powinny powstawać.
W Polsce zdecydowanie mamy, w Polsce w tym momencie zdecydowanie nie.
Mówimy o Polsce.
Mamy lepsze alternatywy, szybsze, tańsze, dostępne od zaraz.
A jakie to są szybsze, które zrobią, dadzą nam tyle samo prądu, co elektrownia atomowa?
Mhm. Szybsze rozwiązania dla Polski w tym momencie to jest wiatr na lądzie przede wszystkim. To jest najszybsze, tak, bez problemu.
I one dadzą nam tyle prądu, co elektrownia atomowa.
Dadzą nam więcej prądu niż elektrownia atomowa.
A to ciekawe, jest pan chyba, a pan z wykształcenia jest...
Nie jestem inżynierem, ale zajmuję się polityką klimatyczną od z wykształcenia jestem antropologiem.
A kim pan jest? Kim pan jest z wykształcenia, przepraszam?
<laughs> Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Skąd oni tego gościa wzięli? Skąd tego kolesia wzięli? Gdzie oni go wystrugali? Co to jest w ogóle? Co to jest za gościu? A ja wiem, kto to jest, moi drodzy. To jest ekspert. Ten ekspert nazywa się pan Paweł Szypulski. On jest z Greenpeace. Ciekawe, gdzie jest Greenpeace, jak wycinają lasy w Polsce albo prowadzą jakieś interwencje militarne na świecie. Wtedy ich nie ma. Moi drodzy, mamy eksperta, mamy eksperta pana antropologa. No, antropologia ma bardzo, ale to bardzo dużo wspólnego z motoryzacją. <laughs> Przepraszam, ale, ale zobaczcie, w jakich czasach przystało nam żyć. No i tacy ludzie naprawdę, oni mają wpływ na naszą przyszłość. Ktoś taki serio ma wpływ na naszą przyszłość.
Jesteśmy w momencie, w którym za chwilę uderzymy głową w ścianę.
Dzisiaj tego pana zaproszono, właściwie to pan Mazurek zaprosił do, go do R M F F M. To jeszcze nie wszystko, popatrzcie, co on tam jeszcze powiedział. Zanim przejdę do sedna sprawy, to sobie tego pana zrobimy na cacy, a później skupimy się na bardzo, ale to bardzo poważnych rzeczach. To ten pan już trochę wyjaśni, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać, ale trzeba go posłuchać, bo to, o czym będziemy rozmawiać, kreują tacy ludzie, taki pan. Teraz nasz szanowny, szalony naukowiec, antropolog wypowie się na temat motoryzacji. Dlaczego czeka nas to, co nas czeka? Słuchajcie tego pana, jest totalny odwrót, moi drodzy. Tylko, nie wiem, przypnijcie sobie jakoś siebie do fotela, bo możecie spać ze śmiechu, bo to jest już całkowite, ale to całkowity już odfrunął, Rzezimieszek odfrunął, wyfrunął na inną orbitę.
Gdzie trzecie z was musi się pozbyć samochodów z Warszawy?
Ale nie jutro, bo tego zabrakło w tym, e, zabrakło w tym momencie.
Pojutrze. Do, do dwa tysiące, ma pan rację, do dwa tysiące trzydziestego roku.
Do dwa tysiące trzydziestego roku.
Czyli macie na to siedem lat.
Tak. I teraz powiedzmy sobie dlaczego. Dlaczego? Bo nie mamy alternatywy.
Nie mamy alternatywy. No jasny gwint, nie mamy alternatywy. To tak jak z elektrowniami i z polskim węglem. Nie mamy alternatywy. Polska przecież nie posiada kopalń, nie posiada węgla. My nigdy nie posiadaliśmy węgla. Ja myślę, że pan szalony naukowiec, antropolog jest zwolennikiem wszystkiego, co nielogiczne. No bo jak inaczej można nazwać coś takiego?
I tutaj właśnie oni idą pańskim tropem. Oni chcą w y, takich, y, w tym swoich zaleceniach, w celach idealnych, w celach ambitnych, by w ogóle zlikwidować samochody prywatne w, w, w miastach.
Mhm.
Ale w celach takich realnych, jak mówią, w Warszawie należałoby zlikwidować dwie trzecie aut.
Mhm. Prywatnych.
Tak.
Tak, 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 tak. Dlaczego? Po pierwsze, to, to nie są...
Pan jest zwolennikiem tej, tego rozwiązania?
E, tak.
Teraz czas na wykład naukowca na temat tego, co powinniśmy jeść i co jest dla nas zdrowe, najzdrowsze. Wiecie, tam wymyślili, że tyle i tyle kilogramów mięsa i ten pan do tego nawiązuje. Posłuchajcie go szybciutko.
Samochody samochodami, proszę mi jeszcze powiedzieć, dlaczego y, chcielibyście ograniczyć na przykład spożycie nabiału? No, ale sekundę, ale pan pozwoli, że powiem do jakiego...
Dlatego, że chcielibyśmy...
Do, mówimy o celu ambitnym, bo cel, cel taki idealny, nie, ten ambitny, przepraszam, to jest taki, żeby zlikwidować w ogóle nabiał, żeby państwo nie jedli mleka, jajek. Y, tak, natomiast y, taki cel progresywny jest taki, żeby to sprowadzić do poziomu szklanki mleka dziennie i ja nie wiem, czy da się zrobić taki plasterek.
Ambitny, tak.
szesnaście gram sera mi wyszło.
To bardzo cienki byłby plasterek rzeczywiście.
I bardzo cieniutki, jeden cieniutki plastereczek sera.
Bardzo cieniusieńki plasterek.
Tylko tyle.
Dobrze, to już odpowiadam, bo dlaczego, dlaczego mniej samochodów, dlaczego mniej nabiału, dlaczego mniej mięsa?
Jajek nie jemy.
Dlatego, żeby żyło nam się w miastach, które są zdrowsze i bezpieczniejsze i lepsze dla życia.
Jasne.
Bo w tym momencie...
I dla, na wszelki... Nie, no będzie znacznie lepsze życie. Nie będziecie jedli ludzie mięsa, nie będziecie jedli jajek i mleka, nie będziecie, proszę państwa, latali samolotami, to znaczy raz na dwa lata możecie i nie pojeździcie prywatnym samochodem. Będzie wam lepiej.
Otóż tak, ponieważ będziecie żyli w miastach, które będą bezpieczniejsze, tak jak powiedziałem, nie będziemy ginąć w wypadkach drogowych, będziemy mieli mniej chorób e, układu krążenia, będzie, będziemy co więcej, nie musimy, i to jest najważniejsze, nie będziemy jedli mniej smacznie.
Dobra, koniec z tym panem. Panie, do widzenia, miłego jedzenia robaków, panie Szypulski, niech panu się wiedzie, niech panu się darzy, niech panu szczęście sprzyja. A teraz, moi drodzy, tak dla normalności puszczę wam prawdziwego eksperta. Posłuchajcie sobie pana Andrzeja Sadowskiego w Polsat News. Wypowiadał się na temat samochodów elektrycznych.
Samochody elektryczne, które dzisiaj są tak jakby preferowane i uprzywilejowane, są bardziej nieekologiczne, jeżeli bierzemy cały proces produkcji tego samochodu i eksploatacji, a zwłaszcza utylizacji, niż coraz doskonalsze samochody spalinowe.
Och, mądrego, jak fajnie, jak przyjemnie posłuchać. Moi drodzy, dzisiaj się szybciutko skupimy na samochodach elektrycznych, które nam wcisną, ale zanim powiem o tych samochodach elektrycznych, to jeszcze nawiązując do tego pana, naukowca antropologa, ostatnio pojawiła się taka wiadomość, że koniec rosołu z wiejskiej kury. Raczej tak, bo wchodzą nowe przepisy. Masz choćby jedną kurę, kaczkę albo gąskę, będziesz musiał zarejestrować ją w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Termin mija szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, podały media leszno dwadzieścia cztery kropka p l. To jest coś dla tego pana, dla pana antropologa. Panie antropologu, pana robota nie poszła na marne. Chyba pan dostanie premię. Obowiązkiem zostaną objęte osoby, które prowadzą chów Podwórkowy, a więc głównie gospodynie posiadające kilka kurek dziobających sobie przy zagrodzie. Wprowadzenie takich rozwiązań może zniechęcić do tego typu hodowli. To może oznaczać także, że na przykład rosół nigdy nie będzie już smaczny. Wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, żeby, żeby drobiu nie było, żebyśmy jedli robaczki. No o to chodzi. Dobra, bo nie jest to smaczne, nie jest to fajne. Ostatnio pojawiły się informacje, że silniki diesla i benzynowe znikają na zawsze. Parlament Europejski zatwierdził nowe przepisy. Od dwa tysiące trzydziestego piątego roku nie będzie można zarejestrować nowych samochodów spalinowych, tylko elektryki. Jak to wygląda? Przed chwilą słyszeliście prawdziwego eksperta, który powiedział, jak to naprawdę będzie wyglądało. Silnik diesla i benzynowy na zawsze znikną z salonów, podaje auto kropka dziennik kropka p l. Parlament Europejski właśnie przegłosował przepisy w sprawie stuprocentowej redukcji emisji C O dwa. W efekcie od dwa tysiące trzydziestego piątego roku w państwach członkowskich będzie można rejestrować wyłącznie auta z napędem elektrycznym lub wodorowym. Co to oznacza dla Polski? Rząd swoje, a eksperci swoje. Silnik diesla i benzynowy w nowych autach będzie dostępny jeszcze przez dwanaście lat. Moi drodzy, pojawiają się informacje, yy, robią to nawet redaktorzy naczelni mediów motoryzacyjnych. Są tacy ludzie, którzy się na tym znają. Oni robią różnego rodzaju testy. Wychodzi na to, że ani to nie jest praktyczne, ani to nie jest ekonomiczne, ani to nie jest ekologiczne. Bo teraz wyobraźcie sobie pewną sytuację. Podjeżdżacie sobie tam, żeby załadować. Po pierwsze, to się ładuje tak około godziny, tak plus minus oczywiście, nie pięć, dziesięć minut, czy też dwadzieścia sekund, jak chcecie sobie tylko dotankować troszeczkę. Te punkty ładowania muszą być wolne, no bo jeśli ktoś tam ładuje sobie przez godzinę, to musicie czekać godzinę, żeby naładować godzinę, czyli dwie godziny musicie sobie zarejestrować, to znaczy zarezerwować, no a później się zarejestrować na jakiejś tam izbie przyjęć, bo może głowa zaboleć. Poza tym te baterie nie są tak wydajne, jakby się mogło wydawać. Piszą o tym ludzie, piszą o tym ludzie, którzy się na tym znają, nie jacyś tam antropolodzy, tylko ludzie, którzy faktycznie biorą te samochody. Ja cały czas zadaję sobie pytanie, jak to będzie, jak oni będą prowadzić interwencje militarne elektrykami. Co oni sobie wyobrażają teraz od dwa tysiące trzydziestego piątego roku? Przecież nie ma infrastruktury, jest to totalnie nieprzystosowane. Strażacy się wypowiadają, że jest to niemożliwe, że nie da się. Coraz więcej ludzi się tak wypowiada. W Norwegii wprowadzili zakaz wjazdu na promy, na statki. Gdzieś tam różne dziwne pożary się działy. Ugasić takiego elektryka jest bardzo ciężko. To są rzeczy, które są faktycznie, a oni nam tutaj wprowadzą takie prawo, że od dwa tysiące trzydziestego piątego roku nie będzie można zarejestrować nowego samochodu elektryczne, elektrycznego, spalinowego. Ja myślę, że jeszcze wydarzy się cud, bo to jest niemożliwe. Z drugiej strony, jak tak zaplanują, to sobie zrobią, bo jak nie ma sprzeciwu, to robią. Ale mi się wydaje, że w pewnym momencie oni poczują opór tych producentów, że będą producenci, którzy powiedzą nie.
No przynajmniej na to liczę, bo ja sobie nie wyobrażam tego. Poza tym te używane samochody będą coraz droższe. A wiecie, co się stanie niebawem? Będą podnosić oczywiście ceny paliwa, ceny benzyny, diesla, a później będą wprowadzać coraz wyższe opłaty, tak żeby zniechęcić ludzi. Jakieś tam limity, że do centrów miasta nie będzie można wjechać, już to jest na zachodzie Europy, już to jest od dawna, w Polsce wprowadzają. Będą tak zniechęcać poprzez różne podatki dodatkowe, że jak jest starszy samochód, no to dodatkowe podatki, dodatkowe opłaty, że ludzie już nie będą mieli pieniędzy. Tylko że te elektryki są droższe od spalinowych. Tutaj nawet nie ma co dyskutować. Ale jak są tacy eksperci, jak pan antropolog, jak pan antropolog się wypowiada na te tematy, no to co się dziwić? To nie dziwmy się, że jest jak jest. Ja też nie jestem ekspertem, ale mnie nikt nie zaprasza. Ja chcę, żeby było tak jak jest. Jeśli ktoś robi coś nowego, no to jednak powinien się na tym znać. A ja się nie znam, więc nie wprowadzam żadnych innowacji, jestem przy tym, co było. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, napiszcie. Moi drodzy, dziękuję wam za uwagę. Dzisiaj tłusty czwartek, pączki bardzo drogie w Polsce, to jest obłęd, ale to jeszcze będzie moment, czas, żeby o tym powiedzieć, jakie są ceny. Nie chcę dzisiaj mieszać tych tematów. Pozdrawiam, smacznego i do usłyszenia, cześć, pa pa.